Kurde, zaraz spać i kurde rano wstawać, ja pitole. To jutro przychodzę i kupuję pieczywo o trzynastej tam. To sobie kupuj, ja nie będę jeszcze pewnie na kasie posadzony. Pierwszego dnia na pewno wszystkich kodów nie będę znał. Ciekawe, co mi każą robić w ogóle. Nie wiem, co będę, pewnie rozładunek jakiś albo jakieś inne rzeczy, cenówki. Na pewno nie będziesz siedzieć na zapleczu. Nie no, na pewno nie. Kurde, ciekawe, co mi dadzą do roboty. Ja pierdzielę. Już, już mi się nie chce na samą myśl. Kurde, jeszcze na szóstą. Jakby, kurde, nie mogli dać na popołudnie. Tylko, kurde, szósta.
Daj się zaskoczyć jakością Biedronki, codziennie niskie ceny. Daj się zaskoczyć.